I w tej chwili jestem ekspertem światowym, jeśli chodzi o strumieniówkę.
W związku z tym, że dzisiaj jest osiemdziesiąta piąta rocznica otwarcia naszej szkoły, chciałabym przeprowadzić z Panem rozmowę na temat historii naszej szkoły, Pana wspomnień, przybliżyć naszej szkolnej społeczności po prostu tamte czasy, tamtą rzeczywistość, bo jednak jako szkoła z tradycją bardzo dążymy do poznania tej historii jako uczniowie.
Pięknie.
Chciałabym zacząć od pytań związanych z historią. Wspominał Pan, że zaczął Pan naukę tutaj w wieku dziewięciu i pół lat.
Tak, to znaczy szkołę podstawową rozpocząłem u mojego ojca, ponieważ jak wam pokazywałem, że tylko korytarz dzielił nasze mieszkanie od szkoły. A więc dzieci są marudne i, i włażą tam, gdzie nie trzeba. Więc chyba na pewno przeszkadzałem tam ojcu w prowadzeniu tych lekcji, ale za to uczniowie wiedzieli, że to jest dziecko nauczyciela, to tolerowali i, i także jakoś się tam utrzymywałem. I efekt tego był taki, że ja nawet nie wiedziałem, że ja już chodzę do tej pierwszej klasy i dlatego jak ja już napisałem ten mama i tata, to miałem pięć lat, czyli że już jakbym powiedział, pierwszą klasę mogę zaliczyć, bo już pisać umiałem. Kiepsko, ale umiałem. Następne lata to już siedziałem tam z przodu, mieliśmy tabliczki, na których się rysikiem pisało. Były dwie gąbka szmaciana i, i gąbka do, do zmazywania. No i to było bardzo wygodne, bo jeśli jakiś błąd był, to się zmazało i się poprawiało. Także z tego okresu, ponieważ to jest pięć sześć, ja bym kłamał, gdybym, żebym powiedział, że pamiętam, bo dziecko w tym czasie pamięta tylko obrazy. Więc te obrazy, takie momenty rozmaite, ważniejsze pamiętam. Pamiętam, jak się tam gramoliłem do tych starszych klas, to one tolerowały to, a tatuś coś nie bardzo był zadowolony, także to trochę przegonił, ale później jak siedziałem z przodu, to już byłem normalnym uczniem. Tak. I wtedy się czułem właśnie nawet dobrze. Ja myślę i sądzę, że to wczesne szkolnictwo jest zgodne z tym, co psychologia mówi, że jeśli weźmiemy oś X-ów i Y-ów i tutaj podatność na uczenie, i, a tutaj wiek, to ona jest tak jak hiperbola. I dlatego najłatwiej się dziecko uczy, i dlatego ja, jak ludzie mówią, że chcą siedmioletnie dziecko posłać do szkoły, a nie sześcioletnie, to ja miałem szlak trafia, bo Niemcy od szóstego roku życia to zawsze mieli, i, a ja jeszcze wcześniej i nie, nie wiem, czy mi wytłumaczyć moje zdolności, bo, bo wszędzie właściwie Zawsze tym wodziłem. I myślę, że to nie tylko tej dużej głowy, która utrudniała urodzenie mnie mojej mamusi, bo podobno było bardzo trudno mnie urodzić, a ona była wtedy pierwiastką. Ale to sądzę, że na pewno to wdrożenie w naukę bardzo wcześnie działa bardzo korzystnie na rozwój intelektualny człowieka.
Tak, czyli w zasadzie można powiedzieć, że był Pan uczniem od piątego roku życia, a potem ze szkołą związany przez całe życie.
No tak, tak, tylko że ja myślałem sobie, że jak tatuś mnie namawiał już, kiedy już byłem po maturze, nie, jeszcze nie po maturze, że, że, że jeśli bym poszedł na studia, to że mówi, że nauczycielski zawód jest pewny, bo nauczycieli zawsze trzeba i, i, i jeszcze wakacje dochodzą i takie inne rzeczy. Mnie to nie przekonywało, bo zawsze młodzi są zbuntowani, więc ja uważałem, że nie, absolutnie nie. I wtedy jeszcze nie wiedziałem. Okazuje się, w tym czasie, kiedy ja maturę zdawałem, tatuś siedział w więzieniu jeszcze za, za tą sytuację, którą e, politycznie Urząd Bezpieczeństwa wymyślił. Bo później amnestię dał i, i puścił bez nikakich, nie, nie, oni się nie musieli tłumaczyć i, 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 i tatuś e, e, nie musiał też e, czuć się obciążony. A e, pójście swoją drogą na leśnictwo było bardzo dobre, bo ja, ja jestem zawsze ciekawy y, świata i y, las otwierał się przede mną inaczej niż przed innymi. Ja jak w lesie jestem, to wszystko widzę i, i, i widzę, kto co gdzie chodzi i, i kto jest. I, najważniejsze, że umiem wszystko oznaczyć, bo ja to nawet studentów bardzo prosto nauczyłem, bo niektóre rzeczy, na przykład rozpoznawanie płazów czy gadów jest bardzo proste, bo niedużo jest gatunków i są proste rzeczy, które ekologicznie są do wytłumaczenia, że, że w lesie nie spotkasz żadnej zielonej żaby, chyba że będzie to bajorko, bo zielone żaby tylko są z gadami. To są takie dygresje. Chciałem tylko powiedzieć, że te rzeczy mnie frapowały i, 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 i rozmaici uczeni, jak charakteryzują mnie, to mówią, że mam zmysł spostrzegawczy bardzo wysoko rozwinięty i, i, i to mi ułatwia pisać o rozmaitych rzeczach.
Wykłady też. Wykłady najczęściej są bardzo u mnie dowcipne. Są takie <laughs> wykłady, że prawie że z krzeseł spadają. U mnie moja córa może potwierdzić, że jak ona była studentką, to słyszała mój głos w akademiku. Poszła, patrzy, a, a chłopaki leżą na łóżkach i co chwilę rechoczą, bo moje, mój wykład nagrali, a ja dowcipasy bardzo lubię wtrącać i, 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 i to im imponowało. Bo uważam, że na to słowo można więcej się nauczyć niż ze swojego.
Jeśli chodzi o naukę bezpośrednią w dawnym polskim gimnazjum, czy uczył się Pan tu od początku, od otwarcia szkoły, od dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku?
Tak. Wtedy, dziesiątego listopada, przyjechała ta cała ekipa tych wyższych roczników z Bytomia.
Mhm.
No bo jak nagle teraz zostało otwarte, no to to, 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 to jest.
No tak.
Więc już nowy nabór był pierwszy, ten mój, że w kwietniu, ten, ja wtedy już w tym pierwszym naborze byłem i ten cały rok odbyłem. Następnego kwietnia dostałem to świadectwo, które właśnie, o którym mówiliśmy.
Wspominał Pan o chrzcie, o porównaniu do y, tego, którego Pan był świadkiem i tutaj dzisiejszego pochodu.
I, i, muszę trochę się przyznać, ponieważ ten chrzest był w trzydziestym dziewiątym roku, kiedy myśmy wjechali na wakacje do Polski, a Niemcy nie dali nam wizy powrotnej.
Tak? Aha.
Ja trzydzieści kilometrów od Kwidzynia w Wielkim Kumulsku, za Nowym, siedem kilometrów, byłem i wiedziałem, że tutaj się odbywa ten, a ja nie mogłem wrócić, bo, bo nie mieliśmy wizy. Także za to obywatelstwo polskie musiałem zapłacić to, że ten ostatni okres nie byłem. No i, i, i w związku z tym tego chrztu porządnie nie wiedziałem, tylko tego, te pierwociny takie, które były jeszcze wtedy, to jeszcze takie były nie bardzo. A, a wtedy już był klasycznie rozbudowany, tak jak Giembik to ładnie opisał w swojej Burzą dziejów nie dali wśród niej. To, to było właśnie dopiero w trzydziestym dziewiątym roku, kiedy już mnie nie było.
Mam jeszcze pytanie dotyczące Kwidzyna. Z tego chrztu jeszcze przed wojną. Czy znał Pan Feliksa Włodarczaka? Jakim był uczniem?
No pewno, no przecież on tu woził u nas.
W szkole, że Pan może pamięta, w jakich okolicznościach został wybrany na Kwidzyna?
A to, te, tego nie wiem, bo ja byłem konusem, nie? Więc z gówniarzami się nie rozmawia, więc tam te, ta, ta generalicja, ci koledzy wszystko tam organizowali. Tak między nami mówiąc, trochę się na nich patrzyło jak, jak na nie bóstwa, ale jak na szefów gangu, <laughs> który się nazywał Kwidyniaki.
Władysław Gęblik w swoich e, publikacjach e, pisze o wydarzeniu właśnie z lutego z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, gdy ktoś oddał strzał do ucznia, o którym też Pan mówił, tak?
Tak, to właśnie, to właśnie mówiłem. To z tego domu, jak tutaj jesteśmy, płot i ta brama, a tam z tyłu jest taki dom. I z tego chyba pierwszego piętra ktoś strzelił z, z K B K S-u, bo kulę znaleziono i, i, i wgnieciony ten kawałek szereg, przebite naturalnie. I ja to wiem właściwie, nie z autopsji, byłem gówniarzem, przepraszam za słowo, to wyższe sfery, czyli ci wyżsi, starsi koledzy wiedzieli, bo to dotyczyło kolegi z wyższych klas.
Chciałam jeszcze zapytać o relacje Polaków z Niemcami w tamtym czasie. Z jednej z publikacji Władysława Gęblika można przeczytać, że często uroczystości szkolne były swoistymi manifestacjami polskości. Jak, jak reagowali na to tam ówcześni mieszkańcy Kwidzyna?
No negatywnie, bardzo negatywnie. Przecież właśnie często właśnie nawet podpuszczali policję, policję i na, do nocy rozmaite były. Myśmy się czuli dokładnie jak na jakimś okręcie yy, yy, i wiedzieliśmy, my nie, my, yy, że nie ma przelewek pod tym względem. Niemcy zresztą swoim zachowaniem pokazali to. Do tego stopnia, że, yy, że jak chodziliśmy do, yy, w tym w złotym szeregu do kościoła, to hitlerowcy, ci krajowi wskakiwali tam, gdzie nas maluchu było, w ten szereg i tam zamyślnie wszedł i, i coraz wolniej chodził, żeby się to wszystko rozwaliło i tak dalej. Więc y, y, starsi od razu wymyślili, że trzeba y, wśród tych maluchów dać przynajmniej w każdej trójce jakiegoś takiego starszego, który miał porządne buty takie z, z gwoździami obite. Więc, więc jak taki, takiemu nadepnął, a ten był w trampkach, to koniec. To, to kwikiem uciekał, ale wiedział, że nie może nic mówić, bo, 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 bo za to, że on, Niemcy jednak dyscyplinę szanują. Jeśli on się wpakował w szereg Polaków, no to co ty tam szukasz?
Dziękuję panu bardzo. Dziękuję bardzo.
To wiecie, gratuluję.